Con.
Pływam w oceanie możliwości sobie, tyle opcji mam, co mógłbym zrobić, że aż nic nie robię. Smartfony w rękach, a już niedługo w głowie. Też korzystam, więc że ze mną inaczej będzie, nie powiem. Który dzień już w studiu, dzięki niemu się dowiedzieć mogę. Noc czy po południu, dzięki niemu się dowiedzieć mogę. Kiedy wolne w grudniu, dzięki niemu się dowiedzieć mogę. Będę czuł się jak bez mózgu, gdy pierdolnie o podłogę. Mój najlepszy ziomek mieści się w kieszeni, śledzi każdy mój ruch, ale nigdy nie oceni. Gdy wypuszczam track, zawsze mam propsy z podziemi. Chociaż czy to serio tak, czy to chatbot mnie docenił. Co słychać, pyta napis z facebookowej przestrzeni mnie. Barwa niczym lapis, pewnie chętnie byś zamienił się. Jestem wypadkową inspiracji z mym pierwiastkiem w sobie. To zjawiska randomowe, no i geny też. Wszystko, co spisuję, tkwi w pamięci mego ziomka. Po co mam wychodzić z domu, skoro wystarczy mi kontakt? Ego mam łechtane, chociaż nic nie dokonałem. Czym się mógłbym chwalić, więc się chwalę, że jakoś wyglądam. Siedzę w kącie, a nikt nie kazał mi iść do kąta. Zero na koncie, niedbały zarost, wczorajsza morda. Przechodzę przez pokój, żeby wziąć se coś do szamy, uważając, żeby się nie potknąć, bo dawno nie sprzątam. Kiedy tęsknię za głosem człowieka, to pogadam z Siri. Pytasz o coś, to prawie nie czekasz i rzadko się myli. Kupisz abonament, to masz niezliczoną ilość godzin. To mój najlepszy ziomek, który nigdy nie zawodzi. Nigdy nie zawodzi. Mój najlepszy ziomek, który nigdy nie zawodzi mnie.
Kurwa, wieczór poetycki.
Nigdy nie zawodzi mnie. Wchodzę w internet, by się trochę uspokoić, żeby ktoś mi powiedział, że nie ma co się niepokoić. Ale wszędzie widzę taką samą niepewność w oczach, a jakiej nie widzę, to jest tylko znak, by nie podchodzić. Mój smartfonik mi nie powie, jak żyć i o co chodzi. Miałeś przecież zawsze przy mnie tu być i mi przewodzi. Czuję się zdradzony, jakby ktoś sprzedał mi liści dwie kosy. Nie zostało mi nic innego, jak wyć w niebo głosy. Influencer rozkłada ręce, mu z kolei nie zostało nic innego, jak topić smutki w butelce. Oszukany jeszcze okrutniej, oparł karierę na tym gównie. Nie chcę być w jego skórze, dlatego klikam kółko przecięte kreską na górze. Przecież życia nie wydłużę. Na luzie zostawiam go wyłączonego słusznie i się łudzę, że nie wrócę do niego prędzej czy później. Na tuzie nagrywałem support zamiast czuć swój uśmiech i muzę. A było na tym koncercie dość hucznie, my ludzie jesteśmy próżni, zagłuszamy pustkę. Mój najlepszy ziomek mi ją zagłuszy jeszcze przed jutrem. A pływałem w oceanie możliwości sobie, nie sądziłem, że życie między palcami ucieknie mi. Czułem się niepokonany i że mogę wszystko, zachłyśnięty tyloma opcjami nie zrobiłem nic.